Witam Was, moi drodzy. Dzisiaj przychodzę do Was z takim krótkim filmikiem, z krótką informacją, a mianowicie, jak wiecie, napisaliśmy już sporo książek dla Was, które wszystkie znajdziecie w opisie. Są one w P D F-ach, czyli w formie elektronicznej. Tam jest link, do którego możecie sobie wejść i możecie sobie pobrać nasze książki, możecie je sobie przeczytać. Jedna książka jest nawet w audiobooku, to jest część pierwsza w szamańskim świecie, to wtedy ja zrobiłem jako audiobook. Są też szkolenia wideo, do których tam też są linki zamieszczone właśnie w opisie filmu. Gdzieś w środku opisu filmu jest tam właśnie taki link, e, który tam zawiera właśnie wszystkie nasze prace, które dla Was już zrobiliśmy. Czyli macie tam szkolenia o roślinach na wszystkie pory roku, macie tam szkolenie jak przetrwać, macie trzy części w szamańskim świecie, macie książkę o karniworze, macie książkę jak oszczędzać pieniądze, macie książkę na ciężkie czasy i jest tam jeszcze książka jak przetrwać, <clears throat> no właśnie, jak tam przetrwać takie coś, czego tutaj nie powiem, ale do czego zmierzam, moi drodzy. Mamy dla Was tą książkę w audiobooku, tą właśnie ostatnią, jak przetrwać ten atak. No właśnie. Ta jest teraz w audiobooku, ponieważ tutaj jeden pan naprawdę z bardzo dobrym głosem e, zgodził się, właściwie sam do nas napisał, czy może zrobić nam to w formie audiobooku. Głos ma naprawdę niesamowity, bardzo nam się spodobał, jest spokojny, naprawdę taki, gdzie można się zrelaksować podczas słuchania tego, dlatego my jesteśmy oczarowani po prostu jego głosem i naprawdę bardzo, bardzo mu serdecznie dziękujemy za to, że włożył tyle pracy i zrobił tą część już tutaj. Mi się to już udało złożyć i to już jest od tego momentu dla Was dostępne. E, także możecie sobie już wchodzić w opis i tam znajdziecie teraz właśnie drugiego audiobooka, ponieważ był jeden, teraz już jest drugi. Także my serdecznie panu Pawłowi dziękujemy za to, że włożył tyle trudu i po prostu zrobił to za nic. Tą książkę dla nas, wszystko nagrał, przesłał mi to i tak dalej. Także no naprawdę czapki z głów, moi drodzy. I byłbym też bardzo wdzięczny, jeżeli komuś się to przyda i tak dalej, czy którekolwiek z naszych książek, również o jakieś wsparcie naszej pracy tutaj. Numery konta macie też w opisie tego filmu.
E, ponieważ e, po pierwsze, no my za te cały czas te książki my musimy płacić, że wy je możecie oglądać za nic i pobierać za nic, ponieważ my musimy cały czas opłacać tutaj po prostu tą chmurę, gdzie one wiszą co miesiąc, po to, żeby wyście mogli sobie te książki pobierać. Także to jest pierwsza taka sprawa. A druga taka sprawa, też chciałbym po prostu się odwdzięczyć temu panu i coś mu po prostu za tą jego pracę przesłać. E, ponieważ on zrobił tutaj naprawdę sporą robotę. Mało tego, zrobił już drugą książkę. Tak, zrobił już drugą książkę, też mi ją wysłał, ale o tym poinformuję was, kiedy ja teraz znajdę czas, żeby ją poskładać do kupy, e, ponieważ no to są wszystko luźne części, które mi tutaj wysłał i ja muszę to wszystko złożyć w formie filmu, załadować to tutaj z powrotem i tak dalej. Oczywiście jako film niepubliczny, ponieważ tego nie mogę dać jako publiczne, bo on od razu by wyparował, jak jeden, tak i drugi, także on będzie tylko w formie niepublicznej, bo tych części się nie da inaczej puścić. Dlatego mówię wam, że po prostu macie link w opisie tego filmu, to jest w środku opisu, tutaj prawej strony dziubek kliknąć, opis wam się rozwinie i tam znajdziecie po prostu ten link, gdzie możecie przejść do wszystkich prac, które zrobiliśmy i też do tego nowego audiobooka, który teraz możecie sobie wysłuchać. On trwa jakieś pięćdziesiąt minut, tak plus minus z haczykiem, e, także nie jest jeszcze tragicznie długi. Jak zrobię drugą książkę, e, już gdy będzie całkowicie gotowa, którą mi już pliki przesłał też, to była książka na ciężkie czasy, to wam poinformuję was w kolejnym filmie, że kolejna będzie już również tam do znalezienia i będzie tam włożona. Także my jeszcze raz serdecznie dziękujemy panu Pawłowi za to, że poświęcił tyle pracy, żeby to po prostu zrobić tutaj dla nas i dla was przede wszystkim, e, ponieważ wy z tego możecie korzystać dalej. Bo ja wiem, że nie każdy lubi czytać, dlatego taki audiobook jest naprawdę wspaniałą rzeczą e, dla wielu z was i wiem, że wielu ubolewało nad tym, że nie ma kolejnych części audiobooków, bo pisaliście mi o tym, że nie macie czasu czytać i tak dalej, nie macie jak czytać, bo cały czas w pracy, prowadzicie samochody i tak dalej. Ja to wszystko rozumiem, ale ja po prostu się nie umiem rozdwoić i rozstroić. Nie sklonowałem się jeszcze na kilka części, żebym umiał naprawdę wszystko ogarnąć, ponieważ no, ja naprawdę nie nadążam, co widzieliście po ostatnich odpowiedziach w mailu, ponieważ ostatnio zrobiłem sobie maraton w odpisywaniu na maila, przesiedziałem parę dni pod rząd, ponieważ byłem <laughs> gdzieś w kwietniu utkwiłem. I udało mi się teraz już gdzieś chyba do października, początku października dojść z odpisywaniem na wasze maile. Także jak ktoś wcześniej napisał i nie dostał odpowiedzi, to sprawdźcie skrzynkę, sprawdźcie spam, bo prawdopodobnie już dostaliście odpowiedź. Taki poślizg po prostu miałem. Także parę dni poświęciłem od rana do wieczora po to, żeby wam odpisywać tylko i wyłącznie na maile. Bo już mi to nie daje spokoju, tyle tego jest. No ale oczywiście utknąłem znowu przy październiku, teraz następne rzeczy do roboty.
I no, postaram się jak najszybciej resztę odpowiedzieć, ale no naprawdę, no musiałbym się sklonować, musiałoby mnie być pięciu albo sześciu, to bym powiedział, ty rób to, ty rób to, ty rób tamto, ty rób tamto i wtedy by było wszystko fajnie i pięknie. No ale to się tak po prostu nie da, więc staram się i robię co mogę, ale no szybciej też niestety nie będzie. Także moi drodzy, opis filmu, tam macie wszystko. Jeżeli wam to w czymkolwiek pomoże, czujecie się wdzięczni za to, to my również bardzo się ucieszymy za wsparcie tutaj naszego kanału i zmotywuje nas to do dalszej pracy, ponieważ no, powoli chciałbym się zabrać do czwartej części w szamańskim świecie, ale naprawdę czasowo po prostu mam wielki problem, żeby to zrobić, ponieważ jeszcze trzeba dorabiać, żeby ten kanał utrzymać. I przez to, że trzeba dorabiać, żeby ten kanał utrzymać, to mi po prostu brakuje czasu, żeby się zabrać do tej książki. Takie to mamy czasy dzisiaj. <laughs> Chyba bym musiał założyć drugi kanał o jakichś głupich żartach, nie wiem, o jakimś innym badziewiu, bo tak to nazwę, bo, no bo jest to tu jak gdyby badziewie takie, które praktycznie nic nie wnosi, są to takie zjadacze czasu. To wtedy może by było lepiej, bo wiem, że takie kanały nie mają tam większych problemów, czy nie wiem, jakiś kanał motoryzacyjny na przykład. Nie wiem. <laughs> Będę pokazywać taczkę, jak się biega z taczką po polu. <laughs> To wtedy by to może miało sens, bo wiem, że te kanały potrafią naprawdę zarobić i to nie mało zarobić tutaj. Ale taka nisza, w której my tutaj działamy, to raczej można zapomnieć o jakimś większym zarobku. Jeszcze, moi drodzy, w opisie tego filmu znajdziecie również e-mail do Pawła, gdyby ktoś chciał skorzystać też z jego usług lektorskich lub zostawić mu jakiś miły komentarz, jakąś opinię lub też w jakiejś innej sprawie do niego, to macie do niego kontakt na maila w opisie tego filmu. Tam się można z nim skontaktować, można mu też podziękować za tą pracę, którą tutaj włożył i zrobił. Dobra, ja wam wszystkim życzę miłego dzionka, wskakujcie sobie w opis, korzystajcie, tam wszystko znajdziecie. Trzymajcie się, hej!